Jedziemy tam po zwycięstwo, bo już, już no, nie możemy przegrywać. Ta sinusoida taka raz wygrana, raz przegrana, raz dobry mecz, raz zły mecz. No i teraz wypada nam zagrać dobry mecz i, i przywieźć trzy punkty. Na pewno nie będzie łatwy mecz. Zagłębie ostatnio przegrało, więc, więc no na pewno wynik jest sprawą otwartą, ale jedziemy walczyć o zwycięstwo.
Na pewno nie Broś, Panka, yy, Pineiro, Griszok, Oziębała, Nakoulma. Co do pozostałych, to myślę, że tak. No. Krzysiek jest już w treningu, grał pół meczu w Młodej Ekstraklasie. No myślę, że go wezmę, chociażby mieć alternatywę, także no, wrócił Wojtek, wrócił Ugo, także no, daje mi to możliwość jakiejś tutaj manewru. A my mamy obowiązek wygrywać, bo to jest nasza praca, także. A co do bramkarza, to na pewno y, myślę o tym cały czas i zawsze, tak jak mówię i tak będę robił, to zawodnicy pierwsi się dowiadują, kto i jak będzie grał, także. Tak mówiłem do tej pory, także tutaj ja nie robiłem tak, że albo będzie, albo nie będzie. Także to nie jest tak, że... Ja byłem bramkarzem, bramkarz potrzebuje mieć pewność siebie, także jeżeli trener był bramkarzem, to chyba wie, jak z bramkarzami postępować, także myślę.
No rzeczywiście ten, ten mecz, chyba tutaj pan mówi o meczu z, Be- z Bełchatowem. No, no rzeczywiście y, y, prezent taki w tych ostatniej minucie, no, no na pewno y, nikt nie chce tracić tak bramek, no, szczególnie przed, przed dniami wolnymi, gdzie, gdzie potem te, te całe święta, bo to są, są, no one powinny być smutne, ale, ale y, myśli się o, o tym meczu. No. Na pewno nie chcemy tracić tak bramek i nie chcemy w ogóle tracić bramek. No i to jest teraz nasz cel, który sobie zakładamy od, od jakiegoś czasu, że, że pierwsze to nie stracić bramki i grać na zero z tyłu.
Przypominam, że w tamtym tygodniu graliśmy trzy mecze w tygodniu, także to też na pewno ma jakiś wpływ, mamy dość dużo kontuzji. Co prawda nie tłumaczy nas to, ponieważ stworzyliśmy sytuację z Bełchatowem. No nie wiem, oglądaliśmy ten mecz z Bełchatowem, ja chyba go obejrzałem już sześć razy. Nie doszukałem się tam sytuacji Bełchatowa. Jeżeli tak, no to albo był spalony, albo wynikało z tego, że ktoś się od nas poślizgnął. Także no ja w tym meczu grałem do końca o zwycięstwo, dlatego między innymi nie robiłem zmiany i, i myśmy ten mecz chcieli bardzo wygrać. Ja nie widziałem tam sytuacji, żeby Bełchatów nas zdominował i byśmy musieli kraść czas i, i, i grać na remis. No. Nawet jak Maciek w dziewięćdziesiątej trzeciej złapał piłkę, to nie kładł się na ziemię i leżał, tylko po prostu szybko wznowił piłkę, żebyśmy zrobili akcję. No. No, na pewno sytuacja tego Brazylijczyka to, to spalony, wcześniej Kuświk spalony, no to tam nie było sytuacji, żeby przegrać. No.
I, i jakbyśmy strzelili bramkę z tego, co mamy, to nikt nie pytałby, dlaczego się mamy taką sinusoidę, bo byśmy ten mecz wygrali. No. W najgorszym wypadku ten mecz można było zremisować i dzisiaj byłoby zupełnie inna rozmowa. No. Ja nie mówię, że graliśmy rewelacyjnie, bo potrafimy grać na pewno dużo lepiej i, i jest to problem, że, że, że podchodzimy tak sobie, no ale no niestety, no tak wygląda. Zawodnicy też są ludźmi i, i niektórzy mają słabszy dzień. Wypada nam Panka, kolejny zawodnik środka pola ważny, także no to też jest problem. Dzisiaj będzie w klubie, zaczyna rehabilitację. Potrzeba jest matką wynalazku, mówiłem to przed Jagiellonią i, i coś wymyślimy, bo no, najłatwiej byłoby załamać ręce, powiedzieć, nie mamy pomocników, to może nie jedźmy, wyślijmy telegram, będzie taniej i w ogóle to bez sensu. Nie, jedziemy tam wygrać. Z takim nastawieniem trzeba jechać, bo inaczej to nie ma sensu. Także uważam, że są ludzie, którzy są w stanie zastąpić tych, którzy wypadli. Naprawdę to nie jest tak, że mnie ten mecz spędził sen z powiek. Ja tu mieszkam, mnie na tym naprawdę zależy, żeby tu, żebyśmy wygrywali. Także postaramy się wygrać. A jaki to sposób zrobimy, to mam nadzieję, że to będzie i w dobrym stylu, i, i, i skutecznie. Realizowaliśmy ten mecz, graliśmy z nimi już, to naprawdę nie, ciekawy grający zespół. Marek Bajor tam stworzył ciekawy zespół i, i ponieważ jest tam i Tomek, także oni będą na nas podwójnie zmobilizowani. No ale tak jest życie. No. Sorry, dla nas jest to bardzo ważny mecz i już nie, nie będę tutaj mówił, że a to taki, jaki normalny. Nie, bardzo ważny dla nas mecz to jest.
Po dzisiejszym treningu drużyna wyjedzie w okolice Lubina, a kibice Widzewa otrzymali na piątkowe spotkanie tysiąc biletów. Dziękuję bardzo.